Gdy wpiszemy w Google najgorszy prezydent USA, od razu wyskakuje Richard Nixon. Także, drodzy Państwo, najgorszy prezydent USA, Richard Nixon. Nixon urodził się w ubogiej rodzinie w małym miasteczku w południowej Kalifornii. Ukończył Duke University w 1937 roku i w Kalifornii zaczął praktykować prawo. On i jego żona Pat przenieśli się do Waszyngtonu w 1942 roku, aby pracować dla rządu federalnego. W czasie II wojny światowej pełnił służbę czynną w rezerwach marynarki wojennej. Został wybrany do Izby Reprezentantów w 1946 roku. Jego działania w sprawie Hissa, urzędnika amerykańskiego powiązanego z KGB, ugruntowały jego reputację czołowego antykomunisty, co wyniosło go do rangi narodowej. W 1950 roku został wybrany do Senatu. Był współpracownikiem Eisenhowera jako kandydata na urząd prezydenta w 1952 roku, a następnie przez 8 lat pełnił funkcję wiceprezydenta. W 1960 roku bezskutecznie kandydował na prezydenta, przegrywając o włos z Johnem Kennedym. Nixon przegrał wtedy wyścig na gubernatora Kalifornii z Patem Brownem w 1962 roku, a w 1968 ponownie kandydował na prezydenta i został wybrany, pokonując w wyrównanych wyborach George'a Wallace'a, który był znany z radykalnych poglądów segregacyjnych. Nixon zakończył amerykańskie zaangażowanie w Wietnamie w 1973 roku, kończąc pobór wojskowy w tym samym roku. Wizyta Nixona w Chinach w 1972 doprowadziła ostatecznie do nawiązania stosunków dyplomatycznych między dwoma narodami, a w tym samym roku uzyskał traktat antyrakietowy ze Związku Radzieckiego. Jego administracja generalnie przeniosła władzę z kontroli federalnej na kontrolę stanową. Narzucił kontrolę płac i cen na 90 dni, wymusił desegregację południowych szkół, założył Agencję Ochrony Środowiska i rozpoczął wojnę z rakiem. Przewodniczył także lądowaniu Apollo 11 na Księżycu, co oznaczało koniec wyścigu kosmicznego. Brzmi pięknie, ale wcale tak nie było. Zbliżając się do wyborów prezydenckich w 1972 roku urzędujący prezydent Nixon podjął kroki mające zapewnić mu prawicowy elektorat. Nixon sprzeciwił się m.in. desegregacji rasowej w autobusach szkolnych i możliwości przerywania ciąży, a także obniżył wymaganą granicę wiekową do czynnego prawa wyborczego. Te wybory okazały się jednym z największych oszustw w historii. Czemu? Utworzył Komitet Reelekcji Prezydenta, który był organizacją skupiającą wokół siebie zróżnicowaną grupę ludzi lojalnych wobec prezydenta, których zadaniem było przeprowadzenie przeróżnych nielegalnych działań mających zaszkodzić przeciwnikom politycznym Nixona.
Przykładową operacją tej grupy była próba skompromitowania Daniela Ellsberga przez wykradzenie akt lekarskich z gabinetu jego psychiatry w celu znalezienia w nich kompromitujących materiałów. Z początku działania te, nawet jeśli wykryte, uchodziły bezkarnie, gdyż nikt nie mógł wykazać amerykańskiej opinii publicznej i amerykańskim organom sprawiedliwości prawdziwego źródła tych operacji. W nocy 17 czerwca 1972 roku przyłapano na gorącym uczynku 5 osób próbujących zainstalować podsłuchy w siedzibie sztabu wyborczego Amerykańskiej Partii Demokratycznej w Waszyngtonie. Siedziba mieściła się w budynku biurowym ulokowanym w kompleksie Watergate. Wśród zatrzymanych znalazł się James McCord, pracownik Komitetu Reelekcji Prezydenta. Stąd pierwszy raz zwrócono uwagę na Nixona. Dziennikarze gazety Washington Post nawiązali kontakt z agentem FBI Markiem Feltem, który donosił im anonimowo o działaniach prezydenta. Pod wpływem następnych doniesień powołano komisję senacką do zbadania zakulisowych rozgrywek podczas kampanii prezydenckiej. Ocenia się, że około 85% Amerykanów oglądało przynajmniej część tych przesłuchań, dowiadując się w ten sposób o wielu kompromitujących i nielegalnych działaniach administracji i w wyniku tego tracąc zaufanie do Nixona. Podczas przesłuchań stawało się coraz bardziej jasne, że wysocy urzędnicy Białego Domu popełniali szereg przestępstw, ale nie wiadomo było, do jakiego stopnia Nixon wiedział o tych działaniach. 13 lipca niespodziewanie wyszło na jaw podczas przesłuchań, że w Białym Domu istnieje automatyczny system nagrywający wszystkie rozmowy tam prowadzone. Ta informacja zmieniła cały charakter dochodzenia, gdyż prawie natychmiast Senat zaczął domagać się dostępu do taśm z nagraniami, które w przekonaniu senatorów mogły zawierać dowody nielegalnych działań Nixona i jego otoczenia. Równocześnie Nixon bronił się przed wydaniem taśm, usprawiedliwiając to specjalnymi uprawnieniami prezydenta. Wydania taśm żądał prokurator specjalny Archibald Cox. Był bardzo niewygodny dla Nixona, więc Nixon go zdymisjonował, a na jego miejsce został powołany Leon Jaworski. Nixon miał nadzieję, że Jaworski da się manipulować. Przy okazji udostępnił część taśm, z początku tylko w formie pisemnych sprawozdań, z wieloma fragmentami usuniętymi pod pretekstem chronienia tajnych informacji. Kolejną kompromitacją prezydenta było zniknięcie 18 minut nagrania z kluczowej taśmy, co było fałszywie usprawiedliwiane przez Biały Dom pomyłką sekretarki. W toku śledztwa wyszło na to, że jest niemożliwe, żeby akurat ten fragment sekretarka usunęła zupełnie przypadkowo.
Opinia publiczna cały czas cisnęła, by upublicznić taśmy. Kwestia ich wydania stała się kluczową sprawą afery, a konflikt prawny na tej płaszczyźnie toczył się do 24 lipca 1974 roku, kiedy Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych wydał jednomyślną decyzję, że Nixon musi udostępnić wszystkie taśmy. Od początku 1974 roku Izba Reprezentantów wszczęła procedurę odwołania prezydenta. Do postawienia prezydenta w stan oskarżenia nie doszło, gdyż Nixon 9 sierpnia 1974 roku sam ustąpił z urzędu. Jego następcą został Gerald Ford, który w miesiąc po rezygnacji Nixona wydał szeroki akt ułaskawienia, zamykając tym samym możliwość pociągnięcia Nixona do odpowiedzialności prawnej za jego nielegalne działania podczas prezydentury. Nixon przyznał się do popełnionych błędów w trakcie wywiadu przeprowadzonego przez Davida Frosta. Działanie Forda zostało bardzo skrytykowane i stało się obiektem wielu żartów, parodii. W październiku 1974 roku Nixon zachorował na zapalenie żył. Musiał przejść operację albo umrzeć. Opinia publiczna nie uwierzyła w jego chorobę, a Washington Post nawet wydrukował karykaturę przedstawiającą Nixona z gipsem na niewłaściwej nodze. Twierdzono, że ten udaje chorobę, by uniknąć rozpraw. Później próbował jeszcze wrócić do polityki, ale jak się domyślacie, bezskutecznie. 8 lipca 1976 roku Sąd Najwyższy stanu Nowy Jork pozbawił go możliwości wykonywania zawodu prawnika, uznając go winnym naruszenia prawa i etyki zawodowej. Wiosną 1985 roku Nixon zrezygnował z ochrony Secret Service, jaka przysługuje byłym prezydentom. Przebywając w Park Ridge 18 kwietnia 1994 roku Nixon doznał udaru mózgu, w wyniku czego został częściowo sparaliżowany i stracił mowę. Zmarł 4 dni później w szpitalu w Nowym Jorku w otoczeniu córek i wieloletniego przyjaciela, pastora Billy'ego Grahama. Dzięki za obejrzenie do końca, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii i kanał Światowa Historia. Trzymajcie się, cześć.